Nista! Za szybka!
To jak ją złapiemy?
Sposobem. Atakuj od tyłu.
Dobrze.
Musimy ją zajść od tyłu, ale jak? Nista! Musimy ją zaatakować z innego miejsca, tak żeby nie mogła nas zauważyć. Brawo! Sprawdźmy łuk. Ojcze, w górze. Nista!
Ten komórnik zaszył się tam na górze!
Wróg jest ogłuszony!
Nita! Możesz stąd odetkać ten gejzer? A, chyba już wiem. Jeśli zamrozisz gejzer, ciśnienie obróci koło. Spójrz, tam na górze jest łańcuch. Blok się obniża. Możemy trafić w coś jeszcze? Nieźle.
Spróbuj trafić linę trzymającą blok. Spróbuj trafić linę trzymającą blok.
Widzisz coś z tej platformy?
To jeden z wierszy Kwasira. Bardzo mądry. Powinieneś zebrać wszystkie, które znajdziesz.
1 z 14.
Chłopcze, mam pytanie. Czego dokładnie chcesz się dowiedzieć od Tyra?
No, tak jak mówiłem, chciałbym, żeby opowiedział mi o Lokim. I jeszcze chętnie posłuchałbym o jego przygodach. O podróżach po światach, o gigantach i może o tym, jak się dawniej walczyło. Po prostu jestem ciekawy.
Ciekawe.
Miejmy nadzieję, że po tylu latach niewoli Tyr będzie spragniony rozmowy. Nie wszyscy byli więźniowie Odyna są tak rozbrajająco gadatliwi jak ja.
Nie mamy pewności, że Tyr w ogóle tu jest.
Ta.
Tamto trzęsienie. Myślisz, że będzie kolejne?
Raczej nie, ale zjawiska geologiczne bywają nieprzewidywalne.
Jeśli gejzery i zapachy zmieniają się tu przez Fimbulwinter, to może trzęsienia ziemi też.
Ha, a wiesz, że możesz mieć rację?
Atreusie, spójrz przed siebie.
Wow, to prawdziwe miasto.
Bracia, witajcie w Nidavellirze.
Hej, krasnoludy! O, chyba uciekają.
Alarm.
Wszcząłbym taki alarm tylko w sytuacji, jeśli nadal miałbym ciało i bałbym się, że zaraz je stracę.
To wszystko przez nas?
Boją się.
Tak, to z pewnością sygnał alarmowy.
Czemu wszyscy się kryją?
Bądź czujny.
Nidavellir.
Hej, chcemy porozmawiać.
Nie pomogą nam, to już pewne. Sami znajdźmy tawernę, o której mówił Sindri.
Ten. Tutaj.
Te budynki są naprawdę niesamowite.
Krasnoludy naprawdę znają się na pracy w drewnie.
To posąg Odyna? To dowód wielkiego oddania.
Albo strachu.
Sindri!
Czołem! Nie będę udawał zaskoczenia, bo się was spodziewałem. Mam coś dla was.
O co chodzi, Sindri?
Wiesz, cieszę się, że choć raz wróciłem tu przed Ragnarokiem. A, gdyby kamienie mogły mówić. Wtedy miałyby usta. Brudne i obrzydliwe. Mogę zerknąć na twój łuk? Ach, ta cięciwa jest brudna i do wyrzucenia. Ach, od dawna chciałem wykorzystać strukturalną podatność niektórych materiałów na określone wibracje dźwiękowe.
Brzmi, no, interesująco. Jak tego użyjesz?
Najlepiej będzie, jak po prostu zobaczysz to w akcji. Masz. O, wyceluj w tamtą bramę, ale zanim strzelisz, powiedz Skialfa. Skialfa.
Jalfa! A!
Nie wpadłem na to, że od razu ściągniesz na nas połowę potworów z miasta.
Skąd miałem wiedzieć, że tam były? Jalfa!
Prawej, bracie!
No dobra, to teraz Durlin. Sindri, wiesz, gdzie jest tawerna?
Wyglądam ci na kogoś, kto szlaja się po brudnych tawernach? Ten kanał, który właśnie otworzyłeś, wygląda obiecująco. Dla was. Powinien prowadzić do drugiej części miasta. Innych drzwi tu raczej nie otworzycie. Jestem do usług.
Ten alarm naprawdę jest przez nas?
Oczywiście, że tak. Odyn rządzi tu twardą ręką. Każdego przybysza uznaje się za zagrożenie.
Klasyczny przykład odynizmu.
Do zobaczenia! Nic ci się nie podoba?
Kolejny z wierszy Kwasira.
Zaraz. A tu jest co? Witam i żegnam.
Mów, czego chcesz. Co mogę dla ciebie zrobić? Hej! A co z pancerzem, który wykuliśmy ci wcześniej?
Zużył się.
Cóż, to może ten nowy dłużej ci posłuży, co?
Wątpię.
Zdezynfekuję narzędzia. Na razie!
Dobra.
Powodzenia!
Każdego przybysza uznaje się za zagrożenie. To po to, by chronić krasnoludy?
Tak to brzmi, ale znając Odyna, na pewno jest jakiś ukryty motyw.
Po tej stronie też wszyscy się chowają.
Obecność Odyna czuć tutaj na każdym kroku.
Ale nie widzę żadnych strażników. Nie stanowimy zagrożenia. Czemu się kryją?
Jak ktoś się wyłamie, zrobią z niego przykład ku przestrodze innych. Nawet największa odwaga przegrywa z instynktem samozachowawczym.
Strach zapewnia im bezpieczeństwo.
Ta tawerna musi gdzieś tu być. Może popukamy do drzwi i o nią popytamy. Chyba coś widzę.
Ja też.
Przepraszam, rozglądamy się za...
Nie macie tu czego szukać. Nieważne, czego chcecie. Nie dostaniecie ani jedzenia, ani słów otuchy. Odejdźcie!
Halo? Z tyłu! Atak! Za tobą! Ja. Czy mogę...
Nie, dziękuję.
To zbyt proste.
Bomba ogniowa. Zaciekłej przeciwniczki Odyna z czasów buntu Durlina. Słynęła z ciętego języka, dopóki nie zaostrzyła metod działania.
Leży.
Chyba potrzebujemy specjalnego sprzętu.
Tak.
Tylko gdzie zdobędziemy taki sprzęt? Ten. Ty.
Wygląda obiecująco, no nie? Nie do końca jak dom. Jeśli on tu jest, może ja spróbuję z nim pogadać.
Ty?
No, nie chcemy go onieśmielić. Ty jesteś ogromny i nosisz obciętą głowę.
Słyszę to. Ma rację.
Niech będzie.
Może to on? Halo?
Uważajcie. Podobno mamy tu intruzów.
Chyba chodzi o nas.
No, dobra, jeśli chcecie mnie zabić, dajcie mi dokończyć piosenkę. Ten alarm zapodał mi idealną tonację.
Szukamy naszego przyjaciela. Nazywa się Durlin.
<laughs> Obaj wiemy, że to nieprawda. Durlin nie ma przyjaciół. Ale wskażę wam drogę. Wyjdźcie tylnymi drzwiami. Na drugim brzegu rzeki zobaczycie biuro bezpieczeństwa. Tylko nie naróbcie nam wszystkim kłopotów. Skoro już jesteście w tym świecie, może byście posprzątali bajzel głowy?
Jaki bajzel.
Później, bracie.
Chcę się dowiedzieć, co to za bajzel.
Platformy w zatoce. Zapytaj wszystko wiedzącą czaszkę.
Głowę. Mam skórę, ale on ma rację. Popełniłem błąd. Chciałbym je wyłączyć.
Przepraszam, jeszcze jedno. Chociaż w sumie daję wam prezenty, więc nie mam za co przepraszać, a wy możecie dziękować. W każdym razie, proszę, bądźcie ostrożni.
Jest piękny. Dziękujemy.
No pewnie, że piękny. A do tego bardzo użyteczny. Możesz dzięki niemu znaleźć wszystko, czego dusza zapragnie.
Serio?
O ile twoja dusza pragnie szukać miejsc, do których możesz się wybrać z ojcem i obaj tego chcecie.
To przecież kompas.
Tak, ale jaki piękny. Już, już, zmykajcie.
No. Ogólnie w Svartalfheimie jest 13 kryków Odyna.